Yo, siemaneczko wszystkim! Pewnie wiecie, albo może i nie wiecie, że już w środę, czyli wkrótce, o godzinie osiemnastej startuje nowa, wielkanocna edycja Dragona. I na samym początku mam dla was challenge. Jeśli wbijecie tutaj trzysta pięćdziesiąt łapek w górę, no to kolejny odcinek będzie z kamerką, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale od dobrych kilku miesięcy, w sumie to może nawet i od roku, nagrywam bez kamerki. Więc jeśli chcecie powrót, no to wiecie, co już macie robić. A więc skoro zbliża się nowa edycja Dragona, no to klasycznie opowiem wam, słuchajcie, na tym filmie, co się zmienia, jaki jest plan edycji, jakie mamy pomysły oraz pokażę wam spawn. A w sumie to nie doszły spawn, bo tutaj jeszcze wiele rzeczy brakuje, ale spokojnie, do środy godziny osiemnastej się wyrobimy, ok? Więc tutaj jest środek, tutaj będą cztery N P C-ciki, oczywiście klasycznie end, tam będą villagerowie, craftingi oraz droga na P V P z teparkami, a słuchajcie, stoniareczki będą tutaj, pod spawnem. Nietypowe rozwiązanie i nietypowy spawn, ale słuchajcie, jest to i również nietypowa edycja, o której wam w tym momencie powiem. Otóż jest to, słuchajcie, edycja wielkanocna, na której mamy do rozdania bardzo dużą ilość sprzętu od Genesis, yy, więc słuchajcie, no chcemy zrobić takie eventy, w których będziecie właśnie mogli rywalizować jako gildie ze sobą. Nie będzie eventów, w których będzie można wygrać pojedynczo jako gracz, tylko będą same eventy stricte pod rywalizacje gildyjne, więc koniecznie zwerbujcie się do jakiejś gildii albo wy zwerbujcie jakiegoś innego ziomeczka, żeby stworzyć co najmniej pakiet trzech osób zgranych, e, które no, będą aktywnie grały i w ten sposób, słuchajcie, będziecie w stanie rywalizować w różnych takich właśnie konkurencjach, w których będzie do wygrania między innymi sprzęt właśnie gamingowy. I słuchajcie, tak też się właśnie tutaj prezentuje, jak sami widzicie, e, drzewkareczka i strefa P V P. Akurat to już jest skończone w pełni i tak się to prezentuje. Tutaj będzie oczywiście gdzieś kapliczka na samej górze i teraz zejdziemy sobie na dół. A na dole to, słuchajcie, wygląda w ten sposób. Jest tutaj ru-, y, dosyć dużo takich różnych, y, miejscóweczek ciekawych, na przykład tutaj. Y, jak spadacie na przykład z góry, to możecie celowo wejść sobie tutaj i na przykład trapować jakichś stywiarzy, którzy będą tutaj spadali. Oczywiście właśnie do tego można się dostać również i w ten sposób, bardziej ryzykowny, no bo wiadomo, tu są wokół właśnie beczułki, a jak chcecie tam się dostać, to albo można tamtędy, albo można tutaj po prostu o, w bardziej ryzykowny sposób się dostać. Cała ta beczka na dole prezentuje się w taki oto sposób. Jak sami widzicie, jest tutaj dosyć, że tak to określę, kameralnie. Jest tutaj, em, no myślę, że nie jest przesadnie dużo miejsca, bo czasami, no wiadomo, jest źle jak jest za mało, jest źle jak jest za dużo, a tutaj moim zdaniem właśnie jest tak średnio i moim zdaniem to jest bajka. Od startu edycji w środę o osiemnastej grać będziemy na taki dokładnie, słuchajcie, ekwipunek. Te parki będą wyłączone do godziny dwudziestej drugiej, a od czwartku godziny dwudziestej drugiej odpalamy, słuchajcie, klasycznie Pro czwórki na, żelazna, na żelaznych setach. No i ogólnie tak wygląda właśnie ten ekwipunek. I tak, słuchajcie, będziemy grali w pierwszym dniu przebit, ponieważ pierwszy dzień przebit następuje w piątek.
E, I dopiero w piątek o godzinie dwudziestej drugiej, czyli właściwie po T N T, odpalamy dopiero diamentowe sety. No i w niedzielę, słuchajcie, wiadomo, robimy przerwę, ponieważ niedziela to jest najważniejszy dzień w tym okresie świątecznym. No i słuchajcie, na stronie Dragona będziecie mieli zestawy takie tylko i wyłącznie na start edycji, więc warto jest z tego skorzystać, jeśli macie zamiar robić jakieś właśnie sobie zakupki, no to najlepiej jest właśnie takim pakiecikiem sobie od razu zacząć edycję, no bo co by nie było, są tutaj wszystkie potrzebne rzeczy, czyli rosiki, tu, y, premium case'y i turbo dropiki, więc no myślę, że to jest wszystko, co, co potrzeba i co zazwyczaj właśnie tak jest po prostu kupowane. A teraz przechodzimy do zmian i zaczniemy przede wszystkim od ekonomii. Każdy z was pewnie zdaje sobie sprawę, że te itemki w ogóle nie mają żadnej wartości. No bo jednak co by nie było, kilkanaście groszy za koksa czy refila, no to to jest przesada i to w sumie sprawia, że ludzie mają po kilkadziesiąt tysięcy koksów i refili. Dlatego też, żeby to minimalnie chociaż ogarnąć, no to zwiększyliśmy podstawowe ceny itemków, yy, przede wszystkim używalnych, czyli na przykład kilofów czy magicznych łopat, e, no i wiadomo, oczywiście przedmiotów do klepy, koksów, no wszystkie po prostu itemki, które tutaj są, wszystkie y, po prostu ceny się pozmieniały, nawet chociażby wiadro wody, tak? E, no jest to za cztery złote. Ja wiem, że wam się może to wydawać po prostu śmieszne, ale no kto kupuje wiadro wody, jeśli komuś nie pasuje ta cena, no to kupże sobie, chłopie, dwa wiadra wody, zrób sobie nieskończone źródełko, nie musisz kupować od razu staków yy, wiadr wody, no nie? I to samo tyczy się to koksów i refów. Drop się nie zmienia, macie taką samą y, szansę na drop jabłek oraz złota, więc jeśli komuś to nie będzie pasowało, no to zawsze może sobie pokraftować od czasu do czasu z takich koksów e, na zapas i nie musi tego kupować później pod komendą sklep. Również, słuchajcie, na poprzedniej edycji bardzo duża ilość osób y, <laughs> robiła obejścia na te farmy, że tak to określę. Na początku, w pierwszych godzinach, w pierwszych dniach ludzie robili takie automatyczne farmy za pomocą dispenserów i y, kości y, i farmili sobie w ten sposób no naprawdę horrendalne liczby hajsu. Oczywiście to zostało od razu na naprawione, ale mimo wszystko y, dalej ludzie budowali te farmy automatyczne, co mi się oczywiście podoba, bo to jest zawsze coś innego niż, y, niż zazwyczaj na serwerach Wojen Gildii. Więc te farmy zostają i jedynie to ich cena się zmieniła około dziesięć procent. Na pewno dzięki tej zmianie ekonomii będzie poprawa, jeśli chodzi właśnie o wartości itemków. Ja nie mówię, że zaraz to będzie jak na hardkorze, że jak ktoś kogoś zdeda, no to od razu się cieszy z tego, że ma koksy czy sety. Nie o to mi chodzi. Tylko po prostu to jest przesada, że no w jedną nockę można sobie naku-, na-, nakopać taki zapas hajsu, że starczy, starczy na całą edycję. Więc dla osób takich wygodnych będzie oczywiście możliwość kupowania tych koksów i refów pod komendą sklep, ale dla ludzi, którzy nie będą chcieli kopać i tracić tego czasu w sumie na kopanie, no to od czasu do czasu sobie skraftują koksy i refy, no i po prostu będą mieli po problemie. Za wygodę się płaci. No i to w sumie w każdej sferze życia. Kolejna zmiana tyczy się tego oto ziomeczka. Otóż z misjami było kilka takich mniejszych problemów, które oczywiście naprawiliśmy, a oprócz tego dodaliśmy kilka misji nowych do wykonywania. Pod komendą topki yy, dodaliśmy topkę wykonywanych misji, którą możecie sobie zobaczyć. Tutaj oczywiście też właśnie wygląd przy okazji Wam pokażę, został on zaktualizowany i znacznie lepiej wygląda. No i właśnie prawdopodobnie jeszcze dodamy u tego ziomeczka, yy, właśnie dodamy prawdopodobnie tutaj też również topkę najlepszych graczy pod względem wykonanych misji. Myślę, że to będzie fajne wyróżnienie. Kolejna zmiana tyczy się antycheata, ponieważ na serwer zostaną wprowadzone dodatkowe zabezpieczenia, które zdecydowanie wykluczą opłacalność gry na cheatach. I jak pewnie zauważyliście, pod względem antycheata jesteśmy jednym z nielicznych tak dobrze zabezpieczonych serwerów Wojen Gildii na tą wersję. Ale no, my nie zwalniamy z tempa, my się dopiero rozkręcamy właśnie pod względem antycheata, także na tej edycji będzie jeszcze mniej problemów z cheaterami. Na warpie dla swagerów zaktualizowaliśmy, słuchajcie, magiczny proszek. Jak sami zobaczycie tutaj na czacie, mi się wyświetla właśnie co jakiś czas taki postęp do nagrody. Myślę, że większość z was wie, o co właściwie chodzi. Po prostu został zwiększony niemalże dwukrotnie progres yy, dropienia właśnie tej nagrody, tego magicznego prochu. Oczywiście magiczny proch służy do tego, żeby kupować sobie premium case'y za to. I w sumie może tutaj dodamy jeszcze jakieś inne itemki? Dajcie znać, co powinniśmy dodać jeszcze u tego N P C-ta. Zapomnijcie o małym, śmiesznym renderze na mapie, ponieważ modyfikujemy silnik tak dosyć mocno i zmieniamy tam pewne rzeczy. Nie mogę zdradzić żadnych takich technicznych yy, konkretów, ale możecie uwierzyć mi na słowo, że od teraz na Dragonie render chunków będzie nieporównywalnie duży w porównaniu do innych serwerów, na których wcześniej graliście. Ale oczywiście nie na startach edycji, ok? Od teraz koniec z przypadkowym niszczeniem nitek za pomocą mieczy. Gdy będziecie chcieli zniszczyć takie nitki celowo, no to po prostu zamiast mieczyka weźcie jakikolwiek itemek do łapki. Może to być zwykła łapka, albo może to być nawet koks i w ten sposób będziecie mogli niszczyć nitki. Ale samym mieczem od teraz będzie to niemożliwe. Zgłaszaliście nam, że podczas teleportacji do endu czasami tepa was na krawędź mapy. Dlatego zmieniliśmy to też, żeby nie tepało ludzi yy, na krańcach mapy, tylko po prostu bardziej w głąb bezpiecznej strefy. I słuchajcie, powrócę jeszcze na chwilkę do eventów, o których wspominałem na początku, ponieważ, no tak jak powiedziałem, jest to edycja wielkanocna nastawiona na y, dosyć sporą ilość nowych eventów gildyjnych. I słuchajcie, właśnie na tej edycji się na tym skupiliśmy, a nie na zmianach. Uważam, że lepiej jest właśnie dokonać zmiany w rzeczach, które tego wymagają, jak na siłę szukać zmian. Gdybym miał wybierać mniejsze zło, no to chyba mi się wydaje, że lepiej jest właśnie zorganizować dużo y, aktywności na serwerze, jak wprowadzać zmiany, które w sumie są nikomu niepotrzebne. Ja wam dziękuję za obejrzenie filmu do końca, wbijcie do filmów, które wam się w tym momencie wyświetlają na ekranie, no i zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o challenge'u trzysta pięćdziesiąt łapek w górę, no to odcinek e, będzie przyszły z kamerką, no i do zobaczenia właśnie na nowej edycji. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Yo!